Witam, z tej strony Sodi, witam was serdecznie na moim kanale i dzisiaj wam powiem, co się opłaca kupować w BS-ie, a co nie. Ale na początku zostawcie suba i łapeczkę w górę, wpadajcie do opisu, wpadajcie na moje wszystkie social media, napiszcie hashtag #Gene, to wam przypnę serduszko i możemy zaczynać. Jako pierwsze, co napisałam sobie na mojej liście, to co się nie opłaca kupować, to monety za gemy. Tak, to chyba nikt, chyba normalny gracz nie kupił. Patrzcie na to. 20 gemów za 150 monet. Czy wy to widzicie? To się absolutnie nie opłaca kupować. 150 monet mogę bardzo szybko zdobyć, na przykład w karnecie, patrzcie, za 60 poziom 640 monet. 660 monet macie za darmo, a za 20 gemów 150. Więc to się naprawdę mega nie opłaca, więc nie polecam. Za 50 gemów 400, najdroższa to 280 gemów za 2,5 tysiąca monet. Więc to jest mega nieopłacalne, więc nie kupujcie. Rzecz, która się naprawdę opłaca kupować, to karnet. Tak, karnet. Ten za 170 gemów się opłaca, ten za 250 gemów się nie opłaca, ale to wam zaraz powiem. Ten za 170 gemów się naprawdę opłaca. Macie skina, dwa skiny, gumisiowa Nita i magmowa Mandy i do tego zadymiarza, który się nazywa Mandy. Więc naprawdę się opłaca. 170 gemów. Macie w nim tokeny, monety, tokeny, pimpaki, monety, te kredyty, punkty mocy, skiny i emotki tam jeszcze do Mandy i tak dalej. Najprawdopodobniej gdyby Nita Gumisiowa nie była w karnecie, by najprawdopodobniej by kosztowała 170 gemów i magmowa Mandy tak samo. Więc coś naprawdę jest mega opłacalne. Jak już jesteśmy sobie przy karnecie, to co się nie opłaca, to karnet za 250 gemów. Karnet z 10 klasami jest na początku. Ja mam teraz 4, bo jestem dalej. Już jestem przy samym końcu karnetu, ale na początku jest 10. Nie opłaca się, te 250 gemów sobie kupcie lepiej Na następny sezon kupicie sobie ten sezon i następny sezon jeszcze, więc to wam ten karnet za 250 gemów daje wam tylko więcej klas. No spokojnie wbijecie sobie to 80 dni jest, żeby wbić cały karnet. Więc nie kupujcie sobie, oszczędźcie te <clears throat> nie umiem się jakoś dzisiaj wysłowić, nie wiem dlaczego. Oszczędzać po prostu te gemy i zostawcie na następny sezon albo jakiegoś skina, albo jakieś tam inne, co chcecie. Teraz idziemy do kolejnej rzeczy. Kolejny skin, MC, gadam kolejny. Kolejna rzecz, która się opłaca, na mojej liście pisze skiny na przecenie. Tak, to jest naprawdę mega opłacalne. Skiny na przecenie. Patrzcie, 79 gemów, prawie 80. Teraz kosztuje 39, 39. Jeszcze to skin z chińskiego Nowego Roku. Więc się naprawdę opłaca, jak macie gemy, to kupujcie tego kosmicznego Wubula albo Koletkę. Takie skiny jak z chińskiego Nowego Roku, świąteczne, halloweenowe. Takie skiny to się naprawdę opłaca, jak są na przecenie. Tylko Tik Szuki. On najprawdopodobniej za niedługo będzie kosztował 99 gemów, bo będzie na przecenie, więc nie kupujcie skinów, poczekajcie, aż będzie przecena, ale możecie sobie kupować, tylko mówię, nie? Kolejna rzecz, która się nie opłaca, to postacie za gemy. Tak, postacie za gemy się nie opłaca. 180 gemów za postać epicką. Kupcie za te 169 gemów karnecik. Albo coś innego, albo jak takie postaci są na przecenie, taki Spike. Normalna legenda kosztuje 700 gemów, ten skin 150 gemów. Czyli razem wychodzi 850, jak tutaj jest. Nie? Tak to kosztuje 400 gemów, czyli ponad połowa taniej, więc to się naprawdę opłaca. Jak macie gemów, to możecie kupić albo poczekać na jedną postać, jak będzie na przecenie. Mamy Bellę. Nie Bellę, tylko Belle. Też na przecenie ze skinkiem, albo Edgara, to się naprawdę opłaca. Ale czasami jak są postacie na przecenie, to też się nie opłaca oczywiście, nie? Więc lecimy do kolejnej rzeczy. Jak jesteśmy w sklepie, to rzecz, która się mega opłaca kupić, to za 40 gemów 1000 żetonów. Macie dwa razy tyle żetonów, szybciej wbijecie karnet, no i będzie, no i po prostu wbijecie dwa razy szybciej karnet, nie? I no, rzecz, która się nie opłaca, to piny i spraye. Patrzcie, za Tu jest na przecenie pin z 59 gemów na 39. Kto wydaje normalne 58 gemów na jednego pina? Też poczekajcie, aż będzie jakaś przecena mocna, albo w ogóle nie kupować. Wbijcie do końca sobie karnet, odblokujcie sobie pin paka, może tam wyleci ten pin. W sklepie czasami są też pin paki do kupienia za 29 gemów chyba, więc poczekajcie, tak samo ze sprayami, na przecenę poczekajcie, albo jak ktoś jest kolekcjonerem, to mu się opłaca kupować po prostu. Jak ktoś kolekcjonuje te piny i te spraye i lecimy do kolejnej rzeczy. Kolejna rzecz, która się nie opłaca, to za 30 gemów. Za 30 gemów kolejny poziom karnetu. Co się w ogóle nie opłaca. Kolejny poziom karnetu za 30 gemów. Za 30 gemów możesz sobie fajnego skina kupić do Shelly. Do Shelly takiego, albo do Nity. Możecie kupić za 20, za 30 gemów Pandę Nitę, albo do innych tam postaci za 30 gemów. To się nie opłaca. Poczekajcie na misję. Widzicie, ile ja mam? Z tymi wszystkimi misjami, co ja mam, bym wbił 3 poziomy, albo tam 2. Kolejna rzecz, która się teraz opłaca, to ulepszanie zadymiarzy. Im większą moc ma zadymiarz, tym więcej zadaje, ma więcej życia i tak dalej. Opłaca też się gadżety kupować i star power i wyposażenie się opłaca kupować. Jak ktoś ma dużo monet, to naprawdę się opłaca. Ale to każdy chyba wie, ale tylko mówię. I to by było dzisiaj na tyle, ale jeszcze sobie pogramy gierkę jakąś na solówce oczywiście. Zobaczymy, jaka jest mapa taka to Gray może być dobry. Chyba. Ale Gray nie wiem, czy dobry na taką mapę. Nie wiem, wziąłem Graya i tyle. Okej, zaczynamy tutaj. Już mamy Cuba, Mortisa, okej. Mortis w kapeluszku, Edgar już się czai na nas. Już na Mortisa się czai, ale on chce Cuba wziąć. Kurde, bym go zabił tego. Edgary są toksik nie mocno. No chodź tutaj.
Bra. Ale mnie załatwił. No, załatwił mnie, ale zero puszek, więc ani plus, ani minus, więc dla mnie lepiej. O, na gryfie jeszcze jeden puchar brakuje do 100, więc jeszcze nim zagramy i będzie koniec odcineczka. Jak chyba mówiłem na początku, ale wpadajcie do opisu. I wpadajcie też jutro o 18 na kanał, bo zaczynam nową serię w Minecrafcie. Minecraft Przygoda. Tam już jest trailer na moim kanale, więc oglądnijcie sobie. My teraz tutaj Koletka mnie próbowała zabić, ale Gryf jest lepszy od Koletki, ale ta Colette naprawdę dużo, dużo zadaje teraz na daleko. Ten Emz się próbuje teamować, ale się nie teamuje. Typku, się nie będę z tobą teamował. Ta emotka z tym pierogiem jest naprawdę fajna. Ją kupiłem za 9 gemów. O tym, co niedawno mówiłem, że piny się naprawdę opłaca na przecenie kupić. Tak to ten pin kosztował 40 gemów, a go kupiłem za 9. Tego pina akurat nie miałam, więc go kupiłem, nie? Więc naprawdę na plus. Kurde. Tak, skąd ona ma 10 cubów? O, ale ją załatwiłem. Myślałem, że ona mnie zabije, ale ja ją zabiłem. Tam Piperkę widzę i Tarę. Atakują się. Ona idzie. Umieraj. I z tym pięknym, cudownym akcentem kończymy ten odcineczek. Zostawcie suba i łapkę w górę. I widzimy się jutro o 18. A czekajcie. Tutaj sobie odbiorę. Wpadajcie jutro na kanał o 18. Zaczynam nową serię. Filmiki będą we wtorek, czwartek, sobotę, może w niedzielę. Tak, wam powiem, że we wtorki będzie Minecraft Przygoda, we czwartki będzie Minecraft Przygoda, w soboty będzie Minecraft i w niedzielę będzie BS. Tak postanowiłem, że 4 filmiki w tygodniu, 3 z Minecrafta, 1 z BS-a, bo w BS-ie też nie ma co robić tak dużo, więc no, to by było na tyle. Zostawcie suba i na razie.